Witajcie, w tym filmie pokażę Wam nowości w G T A Online i na samym starcie zaczniemy od nowego kontentu. I mamy ulepszenia driftu dla czterech nowych pojazdów. Są to Gunlet Hellfire, Annis Hardy, Vapid Dominator F X i Dinka Havos V sześć. I teraz przejdźmy sobie do premii. Mamy premię dwa razy na wszystkie źródła reputacji. Czyli wiecie, wyścigi, napady z warsztatu, czy na przykład te auta z tablicy z warsztatu. To są egzotyczny eksport, chyba się to nazywa. Kolejna premia to dwa razy kasa I R P na tryb adwersarza strefa zrzutu. Nowe akcje społeczności są dwa razy kasa I R P. Teraz przejdźmy sobie do darmowego autka i w tym tygodniu jest to Calico G T F. I co trzeba zrobić, by zgarnąć tą furę? A musicie zająć przynajmniej czwarte miejsce przez dwa dni z rzędu na wyścigach z klubu samochodowego. Przechodząc do zniżek, członkostwo w klubie samochodowym jest tańsze o pięćdziesiąt procent. W Legendary mamy taniej Cheetah Classic, Cypher mamy taniej, Growler, Jester R R, Z R trzysta pięćdziesiąt, Yosemite mamy taniej. Również ze zniżek o trzydzieści procent mamy taniej loty widokowe. W Wanie z bronią o trzydzieści procent jest taniej Atomizer, a jak opłacacie G T A Plusa, macie czterdziestoprocentową zniżkę na karabin precyzyjny. No i to byłoby na tyle w tym szybkim filmie. Trzymajcie się, pa pa!